Polska świętuje piętnastolecie członkostwa w Unii Europejskiej. Dla Słupska to ważne wydarzenie. Samorządy i politycy podsumowują ostatnie piętnaście lat. Nie inaczej jest w Słupsku. Krystyna Danilecka-Wojewódzka, prezydent Słupska, podliczyła, że nasze miasto dzięki członkostwu otrzymało w sumie dotacje na ponad pięćset siedemdziesiąt milionów złotych. Razem z wkładem własnym od dwa tysiące czwartego roku na unijne projekty wydaliśmy w sumie osiemset siedemdziesiąt milionów złotych. To równowartość czterech lat dochodów własnych.
W ramach trzech perspektyw unijnych miasto Słupsk wraz z jednostkami, a myślę tutaj o spółkach i jednostkach budżetowych, pozyskało ogółem pięćset siedemdziesiąt milionów złotych. Tyle pozyskaliśmy na różne projekty, a pamiętajmy, że każdy projekt unijny to jest dofinansowanie ze strony miasta. Razem na takie projekty z dofinansowaniem unijnym wydaliśmy osiemset siedemdziesiąt milionów złotych. To, proszę Państwa, są cztery lata tylko naszych własnych dochodów. Gdybyśmy wszystkie dochody nasze własne chcieli poświęcać właśnie na em, projekty, e, to potrzebowalibyśmy czterech lat. Myśmy otrzymali to w trzech perspektywach finansowych i prawie wszystkie sfery funkcjonowania miasta zostały objęte projektami dofinansowania, zarówno inwestycyjne, dzisiaj realizowane projekt Łamiemy Bariery, który się znajdują, i bulwary, i remonty ulic, i także pozyskane ostatnio kliny zieleni, i remont ulicy Długiej, i termomodernizacja budynków zarówno komunalnych, jak i budynków prawie wszystkich przedszkoli i szkół. To są potężne wydatki, na które nie stać nas byłoby, gdybyśmy mieli to rzeczywiście realizować z własnych środków. Ale przypominam, że także projekt spójności wodociągów słupskich. To, że jesteśmy dzisiaj miastem tak doskonale wyposażonym w zdrową wodę, którą pijemy prosto z kranu, to także dzięki takiemu wsparciu poza naszym udziałem. To wsparcie także dla P G K, spółki, która zajmuje się recyklingiem, przetwarzaniem odpadów komunalnych i pozostałych. Bardzo duże wsparcie na rozbudowę różnych urządzeń w tejże spółce. To także wsparcie na to, żebyśmy mogli mieć projekty miękkie, zarówno dla kultury, jak i projekty społeczne. Dzisiaj dofinansowanie do przede wszystkim seniorów w postaci obiektów chronionych to są także środki unijne. Nie możemy o tym zapomnieć. Nie chodzi tylko o dowód wdzięczności, chodzi o to, żebyśmy uświadomili sobie, jak bardzo ważny jest nasz udział i obecność w Unii Europejskiej w przededniu wyborów do Unii Europejskiej. Dlatego mówiąc o tych bardzo twardych argumentach, które akceptują naszą obecność i dalsze istnienie, proszę mieszkańców miasta o to, żebyśmy bardzo licznie wzięli udział w wyborach dwudziestego szóstego maja. To bardzo ważne wybory, wybory świadczące o tym, że po pierwsze jesteśmy w dalszym ciągu bardzo ważnym partnerem właśnie w pozyskiwaniu środków na inwestycje i sprawy społeczne, ale także jesteśmy i czujemy się absolutnie Europejczykami.
Z członkostwa w Unii Europejskiej skorzystali także uczniowie, studenci, przedsiębiorcy, ludzie świata kultury i sztuki, mogący swobodnie uczestniczyć w wymianach i międzynarodowych przedsięwzięciach.
A jak oceniamy pozytywnie, negatywnie te piętnaście lat?
Nie no, na pewno pozytywnie. No. Na pewno, sto procent. No, przynajmniej możemy wyjeżdżać do innych krajów Unii bez dokumentów, chociażby tylko z dowodem osobistym, tak? Czujemy się obywatelami Europy. Także na pewno jest plus.
Em, piętnaście lat temu jeszcze w Słupsku nie mieszkałam, ale przez te wszystkie lata uważam, że się bardzo zmienił. Odnowione kamienice, dużo zieleni, czysto.
Rzeczywiście infrastruktura, która pojawia się na przestrzeni tych piętnastu lat i wiemy, że w perspektywie najbliższej też mnóstwo się zmieni, jest po prostu nie, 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 nie do ogarnięcia, powiedziałabym tak kolokwialnie. Pamiętam, bo dużo wtedy podróżowałam, drogi też, że rzeczywiście w tej chwili te drogi niczym się nie różnią od innych krajów europejskich. Poruszanie się jest łatwe. Jedyne, czego mi brakuje przez te piętnaście lat, to komunikacja pociągami. Bo pamiętam, że piętnaście lat temu, kiedy często jeździłam między Warszawą a Słupskiem, to w pięć godzin bez problemu ekspresem, który był codziennie, był dosyć często, mogłam do tej Warszawy czy do Słupska przemieszczać się. W tej chwili wygląda to nieco gorzej i to jest jedyny według mnie taki obszar, czyli takie wykluczenie komunikacyjne, które dotyka Słupsk, który wciąż mamy do nadrobienia.
Bardzo dużo się zmieniło. Słupsk się zmienił, no kurde, sto procent można powiedzieć. No. Bardzo dużo. Ulice, nie ulice, wszystko, pieniądze i tak dalej. piętnaście lat tyle, tyle nie się nie zarabiało, co teraz się zarabia.
Tam o wiele ładniej jest teraz za czasów Unii. Cieszę się, że jesteśmy w Unii.
Słupskie obchody wejścia Polski do Unii Europejskiej zostaną połączone ze świętem Unii Europejskiej dziewiątego maja.
Te uroczystości odbędą się w parku przy ulicy Małcużyńskiego i one są wspólnie organizowane przez miasto, Punkt Europe Direct, przy wsparciu także posłów, w tym posłów ziemi słupskiej i przede wszystkim przy wsparciu bardzo wielu innych organizacji pozarządowych i szkół.
I tak organizatorzy słupskich obchodów Święta Unii Europejskiej i piętnastolecia członkostwa Polski w Unii Europejskiej oraz liczni partnerzy przewidzieli dla mieszkańców regionu słupskiego liczne atrakcje, wśród nich rodzinne grillowanie, debata, dlaczego wybory do Parlamentu Europejskiego są tak ważne, pokazy Ochotniczej Straży Pożarnej Dargolezja, stoisko Szkoły Policji w Słupsku i Komendy Miejskiej Policji w Słupsku, program artystyczny przygotowany przez Słupski Ośrodek Kultury oraz Zespół Artystyczny Marzenie ze Szkoły Podstawowej numer dwa w Słupsku, stoisko konsultacyjne Punktu Informacji Europejskiej Europe Direct Słupsk, Europejska Gra Miejska czy pokazowy trening drużyny Gryf Słupsk. Dzień Europy, czyli dziewiąty dzień maja, jest dniem, w którym co roku świętujemy pokój i jedność w Europie. dziewiątego maja przypada rocznica podpisania historycznej deklaracji Schumana. W swoim przemówieniu wygłoszonym w Paryżu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Robert Schuman, ówczesny francuski minister spraw zagranicznych, zaproponował nową formę współpracy politycznej w Europie, która uniemożliwiałaby wybuch nowej wojny. Jego pomysł polegał na utworzeniu ponadnarodowej instytucji europejskiej sprawującej zarząd nad całą produkcją węgla i stali. Traktat powołujący do życia tę instytucję podpisano już w rok później. Plan Schumana uważa się za zalążek tego, czym dzisiaj jest Unia Europejska.